Dzisiaj w obliczu tak daleko posuniętych badań naukowych, zwłaszcza medycznych, z nastawieniem do początków życia ludzkiego i do jego końca, a przede wszystkim sześć dekad po zakończeniu drugiej wojny światowej, kiedy to człowieczeństwo człowieka stało się niewyraźne. Mówiono, człowiek umarł, a jednak jesteśmy na tym świecie i się rozwijamy. Dlatego też postanowiliśmy raz jeszcze spróbować odpowiedzieć na pytanie, bardzo stare pytanie, kim jest człowiek, jaki jest jego rodowód, dokąd on zmierza, jaki jest sens jego życia. Ciągle każdy z nas, czy jest filozofem, czy jest robotnikiem w fabryce, zadaje sobie to pytanie. Młodzi ludzie, szesnaście, osiemnaście lat, nieustannie w obliczu różnych wyzwań zadają sobie pytanie, jaki jest sens mojego życia na tym świecie, zwłaszcza kiedy zaczynają, kiedy muszą się zmierzyć z różnymi trudnościami, które towarzyszą im na co dzień. I dlatego książka nasza jest skierowana z jednej strony do specjalistów, do filozofów, do teologów, do lekarzy, a z drugiej strony ta książka jest skierowana do każdego człowieka, który raz jeszcze chciałby się zastanowić nad sensem swojego życia, postawić sobie to pytanie. Tak się dobrze złożyło, że uczeni z różnych krajów stworzyli międzynarodową grupę badawczą i postanowiliśmy się zająć właśnie problemem natury ludzkiej. To jest rzeczywiście problem. Kim my naprawdę jesteśmy. Ta książka została właściwie przez wszystkich jej autorów dedykowana księdzu Józefowi Tischnerowi. On nas właściwie zapalił do takiego głębokiego myślenia o człowieku.
Ta książka to jest taka medytacja nad człowiekiem. A więc mamy stricte naukowe teksty, ale mamy też przykład bardzo głębokich medytacji nad człowiekiem. Takie pochylenie się uczonych, ale nie nad człowiekiem przedstawionym w historii filozofii, ale po prostu nad człowiekiem, który przeżywa codziennie konkretne swoje życie.